Dziewiętnasty dzień rysunkowego kalendarza adwentowego z muminkami. Szukam okienka, gdzie to ono jest? No dobra, mam. Siłuję się trochę z otwarciem, starając się za bardzo nie rozerwać. W środku okienka mamy herbatkę o nazwie O rany, nie dasz wiary. Jest to zielona herbata z płatkami róż oraz aromatem wiśni i wanilii. W czekoladowym kalendarzu pod dziewiętnastką kryje się obrazek z szydełkującą migotką i czekoladka w kształcie prezentu. Może będzie dziś prezent w postaci figurki Włóczykija? Zobaczymy. Najpierw jednak losowanie. Potrząsam mocno, żeby wszystkie hasła dobrze się wymieszały i mamy dzisiaj hasło Tofik od Queen of the Pain Incorporated. I tu potrzebne małe wyjaśnienie. Autorką jest niesamowita polska artystka Justyna Jędrzejowska, a Tofik to jej słodki piesek. Dodam tylko, że jeśli chcecie sobie czy komuś sprawić prezent przez duże S, jak sztuka, to można zakupić kolekcjonerskie printy z jej niezwykłymi obrazami. A nawet jest możliwość zrobienia sobie jedynego w swoim rodzaju tatuażu. Namiary na Justynę podam w opisie. A że może nie jest to uniwersalne hasło, to wylosuję jeszcze jedno. I mamy Makowiec od Nightmarish Unicorn. Ale Jula, mam do Ciebie szczęście. Totka musisz puścić. Jula też rysuje podobnie jak ja, a ostatnio na Instagramie rozpoczęła challenge z rysowaniem dłoni. Zachęcam do udziału. Dziękuję dziewczyny za hasła. Zobaczmy w końcu figurkę. Niech to będzie Włóczykij. Włóczykij, Włóczykij. Otwieram. Jej! W końcu mój ulubiony Włóczykij. Ha, bardzo się cieszę. Czekoladka się sprawdziła i dostałam prawdziwy prezent. Jeszcze tylko, żeby się kolor trafił i będzie kombo. A z przyborów mamy ołówki automatyczne. No jak widać, nie można mieć wszystkiego. Otwieramy kalendarz z UNICEF-u i teraz już wiemy, że dostarczają oni szczepionki przeciw polio. Czas przygotować przybory. Mam całkiem sporo ołówków automatycznych. Najcieńszy ma dwie dziesiąte milimetra, a najgrubszy dwa milimetry. Przygotowuję stanowisko, herbatka w kubku z włóczykijem jest, prezent zjadam i ruszam do dzieła. Myślałam, że wykonanie tej pracy będzie szybsze, nic bardziej mylnego. Cały czas było tylko nakładanie grafitu, rozmazywanie, znów nakładanie, wymazywanie niektórych elementów i tak w kółko. Dla mnie jednym z mankamentów grafitu jest to, że się świeci. I o ile w świetle dziennym jest super, to przy sztucznym zaczynają się schody. Czasami nie widać odpowiednio wszystkiego. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się przedstawić skończoną pracę i będziecie coś widzieć. Włóczykij jak co roku w zimę opuszcza Dolinę Muminka, przez co nie wiedział, co stało się z domem Muminków. I kiedy już był na granicy doliny, dołączył do niego mały czarny piesek. Wygląda na to, że chyba się zgubił. Może uda się znaleźć jego właściciela. Włóczykij nadał mu imię Tofik. Nakarmił i napoił i chyba piesek go polubił. Nie tylko jego Włóczykij znalazł w lesie, ale też wymęczonego i wychłodzonego Ryjka z pieskiem Surku. Poczęstował wszystkich makowcem, który dała mu na podróż mama Muminka, i rozpalił ognisko, żeby przygotować coś na ciepło. Ryjku, powoli, bo się zakrztusisz, powiedział rozbawiony Włóczykij, kiedy Ryjek pochłaniał kolejną porcję makowca. Tego wieczoru Włóczykij dowiedział się o wszystkim. O spalonym domu, o budowie, o wypadku taty Muminka, jak Ryjek poznał Surku i jak razem zbierali magiczne kwiaty i jak uciekając przed strasznym krokodylem zawędrowali tak daleko. Hmm, w tym lesie ostatnio gubi się sporo psów, pomyślał Włóczykij.